Jeśli można, tak bardzo proszę.
Yy, tak, no a to będzie na wieczór kawalerski.
Aha, jak to długo zejdzie?
No to, żeby pan zrobił wizytę taką, nie wiem, go- w godzinę jakąś na przykład.
Aha, bo proszę pana, tam w ofercie jest, jest raczej dla dzieci i, i, i cena tam proponowana, bo to dojazd i to tak się skalkulowałem, sto pięćdziesiąt złotych i tak przewiduję na to gdzieś koło dwudziestu minut.
No. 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 No to
Pierwsze, py- pierwsze pytanie jeszcze, gdzie by to miało być?
chodzi panu o co, lokalizację?
Miejscowość. Miejscowość.
A, miejscowość. No tutaj z tego co...
Tak.
Nie wiem, czy pan kojarzy, bo tu mamy akurat do pana niedaleko. Wie pan, gdzie są kąty wrocławskie?
Oczywiście, tak, bo ja z Kobierzyc jestem. Nie, bo ja pytam, żeby to technicznie yy, wyjarzyć.
A. No. No.
Jakie ten.
Ja.
Także to, to byłoby możliwe do zrobienia, tylko tak, powiem szczerze, ja nie bardzo jestem przygotowany na wieczór kawalerski.
No. No.
Bardziej się przygotowywałem yy, do dzieci.
A.
Z, dziewuch, a, z dziewuchami. Mówię szczerze to, co myślę. Nie wiem, nie wie pan.
A.
Nie. Z dziewuchami jeszcze bym jakoś yy, tam, ale yy, na wieczorze kawalerskim to, to nie wiem, jakby to miało wyglądać, powiem szczerze.
A. To ja, ja no ja pan, panu powiem, jakie mieliśmy tutaj wymagania z chłopakami jakby.
Nie, nie, właśnie o to chodzi, tak.
Że na przykład tak o, jest impreza, my sobie siedzimy, pijemy tam wódeczkę, wiadomo. I nagle nikt, nikt o niczym nie wie jakby.
Tak.
Nagle wchodzi pan z tym taką, tą taką torbą Mikołaja z tyłu, jak ma pan taką?
Wór, to jest taki, tak, wór.
No. I na przykład z, te, z tego wora wyciąga pan, nie wiem, flaszkę, albo taką, do tego na przykład gołą lalkę taką, z, z, wie pan, taką z tego.
No, rozumiem, tak.
Taką, no, gołą lalkę dmuchaną, tu panu damy rekwizyty wcześniej. I pan ją kładzie na stół, nie wiem, na przykład wie pan, tam pan paluszkę i tam wsadzi w dupę, czy coś takiego. No wie pan, tak żeby było śmiesznie.
No jakoś śmieszne, ale nie bardzo się w tym widzę.
No tak, nie wiem jak to wytłumaczyć, wie pan, żeby było tak śmiesznie, że, o, że ten kawaler będzie mówił, o kurde, co tu się dzieje. <laughs>
<laughs>
Kania Majster.
O.
pięć złotych.
Kiedy by to miało być?
Chodź na wiaderko, byczku, pozdrawiam.
No właśnie, powie mi pan, czy pan ma w ogóle za tydzień czas.
To, to właśnie no, za tydzień to będzie największe obłożenie, bo, bo to jest...
Ale to nie jest, ale to nie jest szóstego grudnia jak coś, bo to będzie dokładnie, który mam dzisiaj, dwudziesty siódmy, to już będzie grudzień.
No za tydzień jest czwarty, piąty. To jest właśnie wysyp tam.
No, no właśnie, a my mamy to w czwar- mamy w czwartek to w domu.
To jest...
Aha, w czwartek.
No właśnie, czyli przed samym, przed samym jakby, jeszcze przed, przed szóstym, no.
Tak, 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 tak.
No.
Momencik, ja jeszcze tutaj dla pewności kalendarz. Yy, to jest czwartek, to jest drugi.
No tak, no drugi.
To jest to, to drugi, drugi.
Mm.
<laughs> No zabił mi pan szpunta, nie wiem, kurde, co mam zrobić.
No.
Yy, dalej się nie widzę, nie umiałbym to z tą lalką jakichś tam numerów wywijać, jakie co jakby to, co, co ja bym to tak, tak kurde, sam się,
No to... No to nie wiem, no to może jak nie coś takiego, właśnie, może właśnie tak, nie, nie takie, to na przykład, nie wiem, zrobić na przykład taniec na świni albo coś, wie pan o co chodzi.
to tak raczej nie mam y, zdolności w tym kierunku, kurde, raczej pracowałem y, bardziej z dziećmi, a tu powiem szczerze, że nie rozważałem nawet takiej możliwości.
A. No.
Nie wiem, czy jestem w stanie, żeby się to za tych parę dni przygotować na to, bo to tak trzeba by jakoś mentalnie coś pomyśleć jakimś kawałem, bo, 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 bo no, żeby to wesoło było, nie?
No. No tak, no właśnie, żeby on był też, no nie wiem, mówię, bo ja mam dużo pomysłów, tylko takich właśnie, ja jestem młody, to mam takie głupie pomysły, a starsi ludzie to nie ma...
Nie, nie, także... Nie, no ale wie pan, no, no głupie pomysły to są dla młodych, no i stary też może się czasem coś nauczyć.
No.
Trudno mi jest, proszę pana, cokolwiek powiedzieć, nie?
No, nie wiem, no. Na przykład, kurde, no nie wiem, no cięż, ciężko mi po, ciężko powiedzieć.
To znaczy powiem tak, tego nie robiłem, nie mam doświadczenia, nie mam pojęcia, tak sceptycznie do tego podchodzę, no bo to trzeba by tam trochę
<laughs>
K A K P I sześćdziesiąt dziewięć.
posiedzieć, no i zrobić, jak to się mówi, yy, trochę jaj zamieszania,
dwadzieścia trzy złote. Elo mahonek
No,
kurde, nie?
walić te gale
no.
I, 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 i to tak,
Alkomaster spyw nie działa, pozdro z Norwegii.
Ja mam, ja, ja też właśnie teraz jak gadamy, tak w międzyczasie wpadłem na pomysł, tylko też nie wiem, czy pan się by zgodził.
no, a?
Yy, nie, ma, wpadłem na taki pomysł, żeby pan nawet nie musiał tam pajacować, tylko pan by z wora wyciągnął na przykład właśnie tam flaszkę, jakiś whisky czy coś, ale na przykład, żeby zrobić tak, żeby pan tam wlazł i żeby pan miał takie jajca nabrzmiałe, żeby tam watu, pa, waty panu nawpychać w, w, tam w ten kostium, żeby pan takie miał duże jajca jakby w tym kostiumie, żeby to śmiesznie wyglądało, nie?
Nie, nie, no rozmawiamy oczywiście, że tak, to jest nieobowiązujące. To znaczy nie wejdą, bo, bo problem był z tym, ja do niego ledwo wchodzę
A.
na ten, nie? Także to raczej taki numer nie wyjdzie, bo, bo, bo yy, kostium jest dość obcisły i, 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 i tam wsadzenie raczej czegokolwiek, no raczej nie ma szans.
A. A. Myśl, no.
O,
A. Kurde.
raczej, także
Nie wiem, no to nie. A ma pan może jakiś pomysł? Na przykład, nie wiem, jakby pan umie pan na przykład stanąć na głowie albo, nie wiem, coś...
O nie, to kiedyś tak, ale to nie teraz, kurde.
<laughs>
To znaczy, no ja tam już swoich lat trochę mam, sześćdziesiąt pięć powiedzmy. Także no tutaj to, to raczej takie numery to nie, nie, nie wchodzą w grę, po prostu nie dam rady, nie?
No. No.
I żeby, żeby, żeby to takie, takie.
A dobra, a to, to, to też zapytam się, bo to może, nie wiem, może akurat trafimy w coś, a na przykład jakby pan, wie pan, mamy też taką jakby, w, w amerykańskich filmach mamy taką rurę z lejkiem, tam się wlewa piwo całe półtora litra, jakby pan takie piwo wyzerował przy nim, że tak Mikołaj wchodzi i tak te piwo całe naraz na jednego hausta wypija, tak z rury.
No ale później ja muszę autem jechać, kurde, nie? Bo to, to, to
No to tam wam, to, to ile tam, pół godziny i pan, już będzie mógł pan jechać, nie?
nie, nie, nie jeżdżę po, po, po tym i także nie, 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 to, to nie wchodzi w grę. Ja się nie napiję, bo, bo, bo mi szkoda prawo jazdy, nie?
No. No.
Prawo jazdy jeszcze pies go sebał, ale jak tam komuś jeszcze kłopotu narobić, o panie, nie. Także to nie, to nie wchodzi w grę.
A, to nie, no. A. No to nie wiem, no a na przykład... Kurde, nie wiem, a... No nie wiem, no. <laughs> No nie wiem, no.
Nie, nie, nie mam pomysłu, powiem szczerze, yy, i, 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 i no trudno mi jest cokolwiek powiedzieć. Yy, powiem tak, no nie bardzo się widzę w tym. Yy, chyba nie podołam oczekiwaniom, bo to, no to, to trzeba by mieć jakiś, no, no to tak jak pan mówi, no z godzinę gdzieś to coś gadać, jakieś kawały.
No.
Yy, raczej nie podołam temu.
A. No to kurde.
Bo to tak z dziećmi jest inaczej się z dziećmi porozmawia i tu inaczej coś się tam wypyta, coś się nastraszy, a, a, a tu towarzystwo powiedzmy będzie troszkę łyknięte.
No. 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 No.
Ja na trzeźwego to się tak trudno rozmawia z takimi ludźmi, kurde, jeszcze żeby tryskać humorem, nie?
No. No.
Także chyba se odpuszczę i, i po prostu nie podejmę się tego, bo, bo po prostu se nie poradzę, o.
No. No dobra. No dobra, no to ja będę szukał gdzieś tam najwyżej dalej w razie co i tyle.
Nie,
I tyle, no.
nie ma sprawy, nie?
No, no.
O, także przykro mi, ale no raczej nie pomogę.
No dobra, dobra. Dzięki bardzo.
Dziękuję, dobranoc, wszystkiego dobrego.
Dobranoc. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ja. <laughs>